Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Good of Dragon, a dziś ze mną jest Dir0X
Siema.
i Sisiaczek.
Siema.
No i gramy w Minecrafta, to co było w poprzednim odcinku to już chyba wiecie, no, no to gramy chyba, tak czy nie?
No tak.
No, no to gramy.
Yes, of course.
Ty już się tam swoim angielskim nie popisuj, okej? No, także gramy P V P, czy jak to tam kto mówi.
Dobra,
Ktoś kogoś prosi o diaksowy miecz.
Ta.
Taki, taki Dir0X sprzed tygodnia.
Naprawdę?
Dostał od kogoś diaks, diaksowy enchantowany miecz i no po prostu zginął, zdupił
skrzynię widzę.
i innych poprosił. Ale ta skrzynia już może być cała obrobiona.
No.
Nie wiem, pewnie są to poskładane rzeczy, które nikomu nie potrzebne. O nie, ej, ktoś mnie bije. Co za typ.
No nie bij mnie, kurde! Typie!
<laughs>
Dir0X śmieciu!
Dobrze, zabij go.
Co?
No. Ale nie, złoty miecz nie jest dobry.
Uuu. Wow! Trzy staki złota.
Ej, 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 ej.
Uhuhu.
Co? Jeszcze raz?
Trzy staki złota.
Jak trzy staki, wiesz co to jest stak?
Stack to jest sześćdziesiąt cztery yy, tych takich kupek.
No to trzy ten, no taki, no sztabki.
Trzy sztabki złota.
O.
E no to ty byś był bogaty.
Ej, no gdzie wy jesteście, bo ja nie wiem. Ja się muszę tu ukryć.
Tam.
Się tu muszę ukryć. Mnie polują na mnie.
Dobra, chodźcie, mamy. K- kto?
Co?
Aaaa, mamy go! Fuck. Zginąłem.
Śmiech po śmierci.
Pogrzeb odbędzie się we wtorek o godzinie czternastej czterdzieści sześć.
Dir0X, wróć się.
Nie.
Bo zginąłem. I będzie pogrzeb.
O, ja mam pomysł.
No wróć się, Dir0X.
Po co?
No chodź tu do mnie.
Nie, bo chcesz mnie zabić.
Nie chcę się zrobić.
O kuźwo! A ci diament... Diamentowi cały czas... E! Ty! To ja! Debilu! No ej! Ty, co, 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 co?
Ej, pa, jaki dobra tutaj jest kampa.
Za tobą!
No pomóż mi, Dir0X, kurde!
Spadaj.
Nie ma to jak wpylać na odcinku.
O, ja mam pomysł, gdzie pójdę. Chyba Kutow już będzie wiedział, gdzie ja, we, gdzie ja idę.
No nie wiem. Czyżby na górę?
Naprawdę nie wiesz?
Czyżby na górę?
No, czyżby? To na pewno.
I ta moja cicha klawiatura.
Tylko jak tu się dostać? What the fuck? A, bo to jest drabinka.
O, zabiłem go. Nie, sojusz, stary, sojusz.
Sojusz.
Zostaw mnie.
Sojusz.
I on się w ziemię w teksturę zbagował, patrz. On się w teksturę zbagował.
A ja, a ja taki jestem cichy i taki biedny i w ogóle.
Dlaczego mi... Mam cztery serduszka tylko.
Wiem, że to mogę wziąć.
Wow, już trzy.
Tam nic nie będziesz miał, bo już tam wszystko przeszukałem.
Tak, chuja chyba przeczytałeś.
O, przeszukałem dzisiaj. Przed odcinkiem.
Aha, spoko. Ale mam fajne miejsce do, za do kogoś zabijania.
Jezu, w środku.
Mhm.
Nie.
Tym bardziej, że jak ktoś cię znajdzie, to od razu jesteś na parę hitów i dedniesz. Bo nie będziesz wiedział...
No tak. Nie powiem, kto chciał mnie zabić. I sam się zabił.
Kto? Kogo? A znaczy kto ciebie?
Chciałeś mnie zabić.
Ja?
Stałeś mną.
Ja? Ja? Nie.
Tak. A kto?
A skąd ja to mam wiedzieć?
Tylko nikogo tu nie widzę na dole teraz.
Ja w ogóle nikogo nigdzie nie widzę.
No. Aha. Skąd ja mam trzydzieści strzał?
A ja mam dwie zaklęte mikstury, czy jakoś tak.
Spadają z nieba sztabki z... Y, ty. Złoto spada z nieba.
Co za debil.
O fuck. Nie, ja tam nie idę, ja się na to nie piszę, serio. Nie schodźcie teraz na dół. O fuck. Nie! Get the fuck out. Kur...
Widziałeś to?
Ej, a ja was widzę.
Tutaj? Dir zero X.
God damn it!
O, widzę kogoś! To się spina?
Ja.
A, to ty, Sora. Kolego Sora. Oj, ktoś idzie za tobą chyba. A nie, to ty. Cały czas chyba. Czy ktoś za tobą idzie? Nie wiem.
Nie wiem, jakiś typ mnie goni.
Ktoś... Ej!
O, jest za mną, jest za mną.
Strzelam w niego! Strzelam w niego, strzelam w niego. Nie martw się. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Tak dużo się odezwałem w tym, w tym odcinku. Ej, ja mam pomysł. Za to, że wy cały czas się odzywacie, przejmiecie mój kanał, okej?
Dobra.
Nie.
Nie? Okej. Tak bardzo ciekawy odcinek.
No w tym odcinku już zabiłem yy, Kutofa i Sisiaczka.
No, na pewno mnie zabiłeś, no, no, na pewno.
No tak, zabiłem cię.
No, na pewno ty.
No jak pierwszy, jak pierwszy ten, weszliśmy już do tego, do tego, mm, na górę.
Ta, już się nie tłumacz, już się nie tłumacz, wiem, że mama cię bije.
Na...
Co? Never mind, nieważne. Nie.
Gdzie jesteś?
Kto?
Kutof, ty.
Ja jestem przy... Jedę do tego wielkiego takiego drzewa, takiego... <clears throat> Takiego akazuśka.
<laughs> Taka Zuśka. Nie, no teraz naprawdę dowaliłeś.
Dobra, nawet nie ma co robić w tym odcinku, także dobra. Ju- już siedem minut minęło? Nie, dobra, to tylko zginę. Dobra, chodźcie do tego wielkiego drzewa, drzewka, takiego akazuśka.
Spoko.
To chociaż się...
Jestem...
Chociaż się pożegnamy. No.
Co masz?
Kurde!
Co masz? Stary, co masz?
No come on, chodźcie.
siedem minut minęło?
No.
Na...
Ej, chłopaki, mam koksa.
Już osiem. Pozdro, bro, ja już mam dwa.
Krót... Taki krótki?
No a co w... Co ma być, jak ma być długi, skoro jest, nic się w nim nie dzieje?
No to chodź na dru... na inny ten.
To nie ma sensu.
To chodź.
To nie ma sensu. Bo odcinek tak to byłby za długi. A jako już ja jestem leniwą dupą i nie chce mi się ani montować, ani wydawać na przykład tysiąc dwieście złotych na Camtasia Studio, no to no, no to, to już jest inna sprawa.
Kto we mnie strzelił, kurwa?
No cho, idziecie gdzieś. Gdzie wy kuźwa jesteście?
No jestem przy sobie.
Co?
No. Debilu, nie strzelaj we mnie!
Nie mam już nie.
Kurwa. Strzela we mnie moją własną bronią.
Mam koksa jak coś. To się zabijemy.
Wiesz.
To już jest koniec. Już nie ma odcinka? Już się skończyło?
Nie. Ale jest... O nie, nie utknąłem. Ale odkryłem przynajmniej skrzynię.
Ja też, w którym był koks.
A ja mam dwie enderperły.
O.
Gdzie wy jesteście? Ja tylko widzę.
No chodźcie do tego wielkiego drzewa takiego.
No to idę właśnie, jestem na nim, no kuźwa.
Nie, nie, nie.
Yy, nie.
Tak.
No jakoś bym cię widział chyba.
No bo on na ciebie poluje, chce cię zabić.
Dobra, także to, to by było na tyle w tym odcinku, także trzymajcie się, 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 cześć i pa pa.
Naprawdę. Elo.
Cześć.